Siemaneczko misiaczki, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Jeżeli jesteście tak samo jak ja fanatykami klocków LEGO, to mam dla was zarąbistą na serio okazję. Czyli klocki za darmo, tylko że w komputerze. Nie wiem, czy o tym wiedzieliście, ale zaraz pokażę wam program, który, moi drodzy, no mi osobiście rozwalił dynkę i myślę, że wam też. To co, lecimy do komputera? Lecimy, bang! Kochani, na początku wpadamy na Google'a, na wujka Google'a naszego kochanego i wpisujemy Bricklink Studio. Jeżeli to już zrobimy, przechodzimy sobie na stronkę Syrubu Du. Następnie wyskakuje nam taka strona, ściągamy tutaj Download Studio dwa zero for Windows.
Nie wydaje mi się.
Ja Ford, Ford Windows, ja Ford Windows, no od razu. <laughs> No ale nie, ściągamy to. Jeżeli to ściągniemy i zainstalujemy, tutaj, moi drodzy, informacja dla wszystkich miśków, które się boją, spokojnie, link jest w stu procentach bezpieczny, ręczę za to moją maską. Jeżeli będzie niebezpieczny, no to ściągam maskę. <laughs> Gdy, moi drodzy, ściągniemy i zainstalujemy, odpalamy sobie naszego Bricklinka. Gdy nam, moi drodzy, się cała strona już odpali, ten cały program, możemy się zarejestrować i wtedy, moi drodzy, będziemy mieli dostęp do tysiąca zarąbistych kreacji innych użytkowników, które będziemy mogli sobie odpalić i po prostu zobaczyć, jak zostały zbudowane. Ewentualnie możemy też zamówić te klocki i się pobawić. Wiecie co? Ja jestem, moi drodzy, fanem samochodów i galeonów, ale niestety DeLorean tutaj niestety albo niestety wygra, dlatego zobaczmy, moi drodzy, sobie, jak ktoś coś zrobił i zaraz wam pokażę, jak tworzyć no, samemu super konstrukcję z biblioteki, moi drodzy, tryliardów, kurczę, serio klocków. Import. Patrzcie, teraz, moi drodzy, nam to się ładuje wszystko, pyk. Klocki nam wszystkie wskakują tak, jakbyśmy chcieli. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. Proszę bardzo, wszystko załadowane. Lewym przyciskiem myszy nie robimy nic poza zaznaczaniem. Prawy przycisk myszy obracamy, środkowy przesuwamy. Proste, proste. I teraz, moi drodzy, to jest fajne, że te modele przygotowane przez innych działają tak jak faktycznie. I zaraz wam pokażę, że w ogóle tutaj da się dodać połączenia, które są ruchome i którymi my możemy sami ruszać. Zobaczcie, tak jak na przykład tutaj mamy tego Deloroy. Możemy sobie kliknąć na te drzwi. Tutaj nam wyskakuje śrubka i jak najedziemy tylko myszką, możemy kliknąć obrót. I zobaczcie, moi drodzy, że tutaj jak złapię za strzałkę, to mi się drzwi tego Deloroy otwierają i, moi drodzy, mamy dostęp. Ale to nie wszystko. W ogóle to mi łeb rozwaliło. W ogóle, kochani, stworzę kanał osobny na Discordzie, gdzie będziecie mogli wsadzać swoje niesamowite kreacje, bo to jest super. I jak, moi drodzy, zrobić super render, czyli jakby wyrenderować, czyli zrobić obrazek z tego, co mamy tutaj na ekranie. No to mi osobiście, kochani, rozwaliło system. Patrzcie na to. Klikamy sobie tutaj render, sru. Wybieramy sobie ujęcie. Ja zawsze, kochani, lubię sobie wybierać akurat render quality high, ok, background and light niech będzie defaultowy, ale możemy też zrobić przezroczyste, jako P N G, że możemy to później, wiecie, sobie gdzieś tam na miniaturkę wsadzić, nie? I niech będzie, moi drodzy, że ja tego Deloroy wyrenderuję sobie na miniaturkę.
Zjedziemy sobie troszeczkę niżej, device, czyli urządzenie, które będzie renderowało. Jeżeli mamy mocniejsze C P U, to wybieramy C P U. Jeżeli mocniejsze mamy G P U, czyli tutaj procesor, a tutaj karta graficzna, to wybieramy sobie G P U. Kamera setup, default settings niech będą, ale ja tutaj, moi drodzy, perspektywistyczną kamerę i field of view wybiorę sobie pięćdziesiąt. pięćdziesiąt jest taka bardziej naturalna, jak widzicie, tutaj na tym małym podglądzie, nie? Idealnie. Dobra. Studio logo nie chcemy i co? No i kochani, renderujemy sobie nasz obrazek. To jest w ogóle kosmos. Wybierzmy sobie jeszcze jakąś fajną tutaj rozdzielczość, tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. To jest ogólnie rozdzielczość tych miniaturek, ale background, czyli to całe tło, sobie wezmę na solid color, bo też mi, moi drodzy, to od razu cień doda i zobaczycie, że obrazek, który z tego w ogóle zostanie wypluty, wygląda jak normalny zestaw klocków LEGO. Proszę bardzo, render, wybieram sobie, moi drodzy, folder hopu tu, sru i renderujemy. Proszę bardzo. To w ogóle no, leci szybko, tylko że ja też mam dosyć dobrą kartę graficzną, dziesięć osiemdziesiąt, jakby ktoś się pytał, G T X, no nie jest ona najnowsza, ale też nie jest najgorsza. I teraz patrzcie to. Wyskakuje nam taki obraz, spokojnie, to nam <laughs> komputera nie hakuje. Teraz, moi drodzy, leci mielenie i, moi drodzy, klikam przycisk, znaczy klikam przycisk, strzelam palcami i mamy obrazek wyrenderowany. Bęk! I co? I nie wygląda to, moi drodzy, jak zdjęcie? No wygląda, jest to genialne. Zobaczcie, że nam tutaj, moi drodzy, powstały już jakieś odbicia, jakieś tutaj takie coś tam, tutaj gdzieś tam jakieś tam coś tam jeszcze więcej, nie? No jednym słowem, moi drodzy, mamy zarąbisty zestaw klocków. A i punkt ostrości. Zobaczcie, że tutaj jest ostre, a tu jest bardziej rozmazane. Tak jak to faktycznie by kamera zrobiła. No kozak! Najlepszy, moi drodzy, program dla młodzików. Jeżeli to nie zostanie wprowadzone do szkół, co oczywiście nigdy się nie stanie, no bo szkoły nie są dla uczniów, tylko szkoły są dla zarabiania pieniędzy przez dyrektorów i przez ministerstwo i oczywiście zarąbiście, ale dobra, walić to. Przechodzimy, moi drodzy, do nauki korzystania was z tego programu i w ogóle pokazania, co tutaj można. Wezmę, moi drodzy, sobie otworzę nowy projekt, po prostu, tak wiecie. Dobra, mam, moi drodzy, cały już tutaj program odpalony i teraz zobaczcie. Mamy, moi drodzy, paletę klocków, która jest, uwierzcie mi, no <laughs> nieskończona. I zbuduję, moi drodzy, coś nic, żeby po prostu pokazać wam możliwości tego, ale no spróbuję, żeby to miało jakiś fajny kolor i pokażę wam po prostu najwięcej możliwości, jakie tylko się da. Dobra, lecimy. Weźmy, moi drodzy, na początku sobie po prostu przesuwamy tą całą płytkę. No ale ona jest biała, ja nie chcę biała, ja chcę inny kolor. Nie ma problemu, misiek, patrzcie na to. Syru. Wybieramy sobie kolor, jaki tylko chcemy tutaj, czyli na przykład to może być trawa. Bo czemu nie? Sru, kontrol C, kontrol V, kochani, kopiujemy, czyli tak samo jak w innych programach, nawet i tekstowych. Układamy sobie obok, obok. Jeżeli chcemy sobie skopiować kilka, zaznaczamy kilka i przykładamy sobie obok. Czasami to sterowanie jest troszeczkę nieintuicyjne, ale nie martwcie się, kochani, nie martwcie. Istnieją bardzo fajne opcje, zaraz wam pokażę. Jeżeli na przykład sobie postawimy klocka, Jakiś taki klocek zmodyfikowany. Niech to będzie klocek z taką dziurką, który jest chyba bardzo dobrze wam znany, co nie, misiaczki? No oczywiście, przecież tutaj można coś wtyknąć i później to obrócić. W tym programie też to można zrobić. Naprawdę jest kozak. To zobaczcie, możemy, moi drodzy, sobie wybrać ten klocek, następnie tutaj Connect, wybieramy sobie ten klocek od dołu, tutaj nam taki punkt się robi, przesuwamy i na przykład chcemy, żeby on był tutaj przyczepiony. Syru. Co wy na to? Jest przyczepiony. Jeżeli on automatycznie ogólnie będzie się snapował, więc nie ma z tym problemu, ale też strzałkami możemy go obracać, jak widzicie. Jest kozak? Jest kozak. Weźmy teraz jakiś taki dziwny e, przycisk, e, jakiś taki, jakąś taką rurkę do wsadzenia. Tutaj e, przedmioty techniczne, może nie, ale jak widzicie, moi drodzy, mamy tutaj ogólnie klocki technik, do, dzięki którym możemy tworzyć na przykład samochody. W ogóle mamy całe części samochodów. E, ale dobra, dajmy mi bara. O, proszę bardzo, moi drodzy, mamy bara i niech weźmy sobie takiego bara, który wygląda jak taki krzyżyk. Strzałkami oczywiście obracam i jak widzicie, jak tylko przyłożę myszkę, on automatycznie mi tutaj wskakuje. Więc mogę, moi drodzy, sobie go tutaj dodać. Następnie on nie musi idealnie pod kątami siedzieć. Mogę go sobie lekko obrócić. Dodatkowo mogę znowu wziąć, moi drodzy, te klocki takie modyfikowane, czyli Brick Modified. I mamy te klocki z takimi uchwytami. I patrzcie to. O, wystarczy tylko obrócić klocka i już, moi drodzy, możemy go nie dość, że tu przyczepić, to po obróceniu odpowiednim możemy go przyczepić w te miejsca. Niezły sztos, ja to na szybko sobie pokoloruję. Możemy dodać sobie kolory do faworytów. Dajmy tutaj żółty, żeby to było jakoś tak ten, żeby to jakoś tak wszystko ładnie nam się odznaczało. O. I teraz zobaczcie, że jak pokręcę tym klockiem, który już wcześniej miałem, to jest ten klocek. Widzicie, to, moi drodzy, możemy tutaj dokładać geometrię, która zupełnie inaczej przechodzi. Jest sztos, jest sztos. Jeżeli chcecie budować sobie samochody, zobaczmy. A samochód po angielsku to jest oczywiście car. I mamy tutaj już jakieś części już od razu pokolorowane. Jako takich nie ma, ale zobaczmy, czy będą plain, bo z tego co widziałem, to samolotowe rzeczy były i były one naprawdę bardzo fajne. W ogóle zobaczcie, jaka tu jest cała biblioteka, kochani, tych klocków. No ja tyle klocków na oczy nie widziałem. Nie widziałem. Mamy, kurczę, takie klocki, które, do których możemy przyczepić sobie takie klocki, które później możemy sobie pomalować na kolory Star Warsów. Możemy, moi drodzy, tworzyć całe sceny Star Warsowe. Gdzieś tutaj, pamiętam, były części od samolotu. Ty, no patrzcie na to, nawet, moi drodzy, mamy części droidów, więc jeżeli byśmy chcieli sobie zrobić droida, to oczywiście możemy. Co to jest? To jest chyba R cztery, nie? No bo tu jest od R dwa.
Tak, lubię Star Warsy. A, się tego nie wstydzę. Patrzcie, to możemy, moi drodzy, sobie od razu stworzyć naszego cyborga, który będzie... Cyborga, pfu, droida. Tylko że on ma inaczej te klocki ułożone, to spróbujmy, o, zrobić hyc i hyc. I mamy, moi drodzy, niebies- zielono-czerwonego. Dobra, ale lecimy dalej. Gdzieś tu były te części od samolotów. O, vehicle. Mamy, moi drodzy, dział vehicle. I tutaj możemy, moi drodzy, już wybierać części sobie bezpośrednio do konstrukcji całego samolotu. Chcemy przód od samolotu? Proszę bardzo. Te klocki nam nie będą potrzebne. A won mi z nimi. Możemy dodać, co tutaj jeszcze? Jakiś dół do samolotu. Zobaczmy, czy w ogóle jedno z drugim się jakoś wpasuje. Nie, nie wpasuje się, bo klocki automatycznie się łączą. A, więc, <laughs> więc będzie po prostu trzeba poszukać jakichś innych klocków do tego, ale na przykład śmigłowiec. O nie, to będzie najmniejszy, najmniejszy śmigłowiec, jaki tylko może być. O, ale na przykład możemy sobie dodać coś takiego. Ja sobie to przesunę na te klocki, widzicie? I dodamy sobie jakiś tutaj, o, najbardziej upośledzony samolot, moi drodzy, w kosmosie. Audiolog Production, niech będzie. <laughs> Ale jaja jak berety. Mówię wam, jak ja zobaczyłem, kochani, ten cały program, jak ja zobaczyłem ten program, to ja po prostu, moi drodzy, pękłem. Pękłem w niebogłosy i powiedziałem, muszę wam go pokazać, bo inaczej pęknę jeszcze bardziej. Jeżeli ktoś lubi budynki, nic nie stoi na przeszkodzie. W ogóle wam pokażę zaraz zarąbistą opcję. Weźmy sobie plate'y jeszcze raz. Weźmy dużego plate'a, dodajmy. Hop. Jeżeli ktoś chce na przykład budyneczki sobie tworzyć, bo lubi na przykład tworzyć domy, w Blenderze to idzie jakoś dłużej, chciałby sobie porobić z klocków Lego, nic nie stoi na przeszkodzie. Przejdźmy, kochani, do tego naszego początku. Sru, klocki zielone, dodatkowo bierzemy briki i budujemy sobie, kochani, domek taki, jaki byśmy chcieli. kontrol C, kontrol V, kochani, kopiujemy, jeżeli chcemy kilka złapać, zaznaczamy je z kontrolem. Sru, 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 sru. kontrol C, kontrol V. I moi drodzy, możemy sobie budować domki, jakie chcemy. Jeżeli ktoś chce sobie jeszcze dodatkowo je pokolorować, nic nie stoi na przeszkodzie. Cegły są raczej w kolorze jakiegoś takiego dark browna. Coś w ten deseń. Tylko że ja bym poprosił o złapanie kilku klocków. Sru, tak, możemy też tak, kochani, zaznaczać i od razu sobie po prostu hyc zaznaczać. Nieźle. Możemy budować całe światy minecraftowe. Dodatkowo myślę, że jeżeli byśmy wzięli sobie, zobaczcie, ten Brick Modified, następnie wybrali sobie ten klocek, którego wam pokazałem na samym początku, bo są fajne, zarąbiste klocki, o których nawet nie macie pojęcia, ale na sto procent ich, z nich korzystaliście i one też tutaj są. I nazywają się tak, zwa-, tak zwanie flexible, czyli na przykład jeżeli byśmy chcieli dodać łańcuchy, które gdzieś by sobie tutaj były połączone, zobaczcie, wystarczy tutaj kliknąć na śrubkę, ale tutaj mamy taką drugą ikonkę i teraz łapiąc sobie za klocek, on czasami może nam wariować.
Jak widzicie, możemy sobie przykładać te łańcuchy w inne miejsce i dodatkowo łapiąc za te ogniwa pojedyncze i puszczając, możemy ten kształt łańcucha dostosować. Na przykład jakieś takie wygibasy, które byśmy mogli sobie na przykład postawić tu, sru, następnie złapać za niego, wygiąć, bierzemy sobie górę, obracamy i sobie przyczepiamy, tylko że idzie to bardzo ciężko. Tak, normalnie. O, ale wygibamy dalej klocka. Leci, leci, leci i zaraz zobaczymy, czy możemy, moi drodzy, go podpiąć konektem szybko. Sru? Nie, konektem nie możemy go podpiąć, bo jest elastyczny. A może? Sru, możemy. Nie ma tragedii, tylko nam tutaj się lekko wykiełbasił. Ale no jednym słowem, kochani, możemy robić z tych klocków Lego wszystko, co byśmy tylko chcieli, a nawet więcej. Jeżeli byście, kochani, coś fajnego stworzyli, wklejcie na Discorda. Tyle ode mnie dzisiaj. Życzę wam miłego dzionka, bądźcie grzeczni, zjedzcie mięso, ziemniaki możecie zostawić, jak chcecie możecie walnąć suba, a jak nie, to nie. I łapki w bok. Do usłyszenia, misiaczki. Cześć!